Nauka przez zabawę? Dlaczego by nie? Witam Was na kanale LegimiDzieciom. Jestem Monika i zapraszam Was na kolejny odcinek. Jakie to trudne. Muszę nauczyć się i zapamiętać nazwy wszystkich greckich bogów i herosów na kolejne przedstawienie. Gdyby tak dało się inaczej. Stop! Przecież się da! Czy wiedzieliście, że najnowsze badania naukowe wykazały, że zarówno dzieci, jak i dorośli najszybciej i najefektywniej uczą się wtedy, kiedy całemu procesowi zapamiętywania towarzyszą emocje? Tak, emocje! Na przykład radość, zaciekawienie czy przyjemność. Mhm. Nauka może być przyjemna. Zatem proponuję zacząć od początku. Tam, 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 tam! Superbohaterowie, herosi i bogowie o nadprzyrodzonych mocach. Chyba każdy z nas ich kocha. Zatem jeżeli w szkole usłyszycie o mitologii, nie martwcie się. To może być wstęp do naprawdę fantastycznej przygody. Tym wstępem może być również książka, którą chciałabym Wam dzisiaj polecić. Oto Herkules, czyli pierwsza część serii Superbohater Antyku. Dla mnie, powiem Wam, strzał w dziesiątkę. A jeżeli Wy jesteście ciekawi, o czym jest ta książka, to już teraz mogę Wam powiedzieć, że jest niezwykła, dlatego że w domu dziesięcioletniego Tima pojawia się superbohater. Ale kim jest? Co tam robi? Czy namiesza w życiu chłopaka? I jak uda mu się wrócić do domu? Jeżeli chcecie znać te odpowiedzi, sięgnijcie koniecznie po tą pozycję. Mogę powiedzieć Wam tylko jedno. Na pewno spora część informacji o mitologii zostanie Wam w głowach. Starożytni Grecy wierzyli, że na szczycie góry Olimp mieszkali bogowie. Wyobrażali sobie, że bóstwa te nie tylko wyglądają jak ludzie, ale także mają ludzkie cechy charakteru. Potrafią kochać i są pomocni. Często jednak bywali złośliwi, samolubni, podstępni, a nawet okrutni. Ich życie oraz przygody opisywały właśnie mity. Głową boskiej rodziny był Zeus, zwany ojcem bogów i ludzi. Był on panem nieba i ziemi. Gdy się gniewał, zsyłał na ziemię deszcz, burze i pioruny. Zwany również panem gromowładnym. Herkules, a właściwie Herakles, półbóg, syn Zeusa i księżniczki Alkmeny, wyróżniał się nadludzką siłą. Już jako niemowlę w kołysce udusił węża. Niestety dopuścił się też straszliwej zbrodni i za karę zmuszony został do wykonania dwunastu ciężkich prac, którym ludzie zupełnie nie daliby rady.
Bogów i herosów w mitologii greckiej było naprawdę wielu. Ale jeżeli chcielibyście poznać większość z nich, to zapraszam Was na dzisiejsze warsztaty. Nauka przez zabawę może być prosta i przyjemna. Dlatego dzisiaj postanowiłam przygotować dla Was grę, którą możecie sobie pobrać i przygotować w domu. Ale jak ją wykonać? Hmm, zaraz wszystko Wam pokażę. Dlatego nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy! Pobierzcie i wydrukujcie załączoną grę. Jeżeli chcecie, żeby gra była bardziej trwała, możecie użyć do tego grubszych kartek papieru lub po prostu je zalaminować. Jak grać w taką grę? Ta gra opiera się na zasadach popularnej gry Zgadnij kto to. Waszym zadaniem jest za pomocą pytań odgadnąć, jaką postacią jest wasz przeciwnik. Kto pierwszy, ten oczywiście wygrywa. Możecie również wykorzystać karty i zagrać w inną grę – Memory. Poćwiczycie w ten sposób swoją pamięć. Czy twoja postać jest mężczyzną?
Nie.
Ha. Czy twoim ojcem jest Zeus? Hmm, ciekawe.
Też nie.
Hm, spróbuję strzelić. Czy twoją postacią jest Hera?
Zgadłaś.
Ha, ha, wiedziałam.
Moją postacią jest Hera.
Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek i warsztaty, które dla Was przygotowałam. Tymczasem pora na książkę, o której dzisiaj Wam mówiłam. Superbohater z antyku. Oto Herkules. Zatem usiądźcie wygodnie i posłuchajcie razem z nami. Nareszcie wolny! Zadudnił głos. Tim niemal sam rozpadł się na kawałki. Spojrzał w górę i jeszcze wyżej, i jeszcze. Wyrastał nad nim ogromny mężczyzna. Nogi miał jak pnie, a ramiona szerokie niczym szafa. Ubrany był w szary strój zawiązany na jednym ramieniu, który odsłaniał owłosioną, muskularną pierś. W talii miał gruby brązowy pas, a na stopach największe sandały, jakie Tim kiedykolwiek widział.
Kim... Kim jesteś? Spytał Tim drżącym głosem. Nie bój się, odpowiedział siłacz. Byłem uwięziony. Chłopcu trzęsły się kolana. Hm, to nie mogło dziać się naprawdę. Wpatrywał się w mężczyznę z niedowierzaniem. Jak się tu dostałeś? Jesteś o wiele za duży. Uwięziła mnie ta jędza, Hera. Mężczyzna oparł pięść na biodrach i przeciągnął się tak mocno, że aż zachrupotały mu kości. Ach, teraz jest o wiele lepiej. Ale byłem ściśnięty. Gorąco było. Czekaj, mówiłeś, że kto? Jaka jędza? Hera, najwstrętniejsza kobieta na świecie. Jest tak okropna, że nawet skały drżą, gdy je mija. Nie słyszałeś o niej? Brwi siłacza podniosły się w zdumieniu. Nie, niestety. Przykro mi, Tim potrząsnął głową. Eee, a kim ty jesteś właściwie? Nazywam się Tim Baker. Na twarzy siłacza pojawił się entuzjastyczny uśmiech. Baker, czyli piekarz. Jesteś piekarzem. Wspaniale! Potarł z zadowoleniem dłonie. Umieram z głodu, poproszę dwa duże bochenki białego chleba z chrupiącą skórką. Nie, ja... A małe zrazowej? Nazywam się Baker, ale nie jestem piekarzem. Nie mam pracy, mam dziesięć lat. Nie masz pracy, mężczyzna prychnął. Nie słyszałeś o Herze? <laughs> Czy przypadkiem nie jesteś słaby na umyśle? Dzieci nie pracują. Naprawdę, chyba byłem dość długo uwięziony, stwierdził mężczyzna, tarmosząc czarną kudłatą brodę. To może wyjaśnię. Hera to królowa bogini, żona mego ojca Zeusa. O Zeusie przynajmniej słyszałeś? Tim spotkał się już z tym imieniem. Próbował sobie przypomnieć gdzie. W kreskówce? W książce? To była jakaś opowieść. Tego był pewien. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to się stało właściwie, że Herkules znalazł się w domu Tima, co wydarzy się dalej, czy uda mu się wrócić do domu? Mam nadzieję, że sięgniecie po tą książkę, a link do niej jak zawsze znajdziecie pod naszym filmem. Znajdziecie tam również plik z grą, którą dla Was dzisiaj przygotowałam. Ja żegnam się z Wami, mówię cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.